Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku będziemy omawiać sobie scenariusze gry w K V K w sezonie zdobywców. Ja się nazywam Snow i staram się tworzyć codzienne filmy na temat gry Rise of Kingdoms. Bardzo zachęcam do wspierania kanału poprzez komentarze, lajki, oglądanie po prostu, no i oczywiście też subskrybowanie. Dzisiaj będzie to pierwszy odcinek serii, gdyż wydaje mi się, że nie uda mi się omówić wszystkich tych scenariuszy w jednym filmiku. Jest to zdecydowanie zbyt wiele informacji, więc zdecydowałem, że będę omawiał jeden scenariusz w jednym filmie. Tych filmików przez to będzie więcej, będą krótsze i możliwe, że wrzucę ich trochę więcej w jednym czasie. Tak, żebyście później, jeżeli to wy akurat będziecie grali w tym, że tak powiem, w danym scenariuszu, żeby można było to w miarę szybko odnaleźć i zobaczyć sobie, co was tam czeka. Ok, no to w takim razie zaczynamy. Wpadłem na ten pomysł w ogóle dlatego, że my też teraz niedawno wybieraliśmy właśnie nasz scenariusz, czyli kiedy pojawia się rejestracja, król ma tutaj, jak widzicie, różne opcje wyboru scenariusza historii i uwaga, wybiera to tylko i wyłącznie król, ale jak to jest tak faktycznie wybierane, to zależy oczywiście od królestwa. W wielu królestwach jest Rada Królestwa, czyli, że tak powiem, najważniejsi gracze, różna jest to ilość, tak, raz będzie to, nie wiem, trzy osoby, czasem dziesięć osób, czasem może nawet dwadzieścia osób i najczęściej te osoby decydują. Natomiast w niektórych królestwach są robione także ankiety, tak, które K V K gracze chcieliby zagrać, no i wtedy wy też macie możliwość wypowiedzenia się albo zagłosowania na dany scenariusz. Także naprawdę bardzo różnie to bywa. Tak czy inaczej warto moim zdaniem wiedzieć, na co się zapisujemy i czego się spodziewać. Zawsze można na czacie napisać, co, co wy o tym myślicie. Chciałem też powiedzieć od razu, jak będę omawiał te wszystkie scenariusze, że ja będę niekiedy sugerował pewne rzeczy, jakie jest po prostu moje zdanie, natomiast też uważam, że każda rada, każdy król swoje królestwo zna najlepiej i wie po prostu, który scenariusz pod które królestwo pasuje. Także to, co ja będę mówił, wiecie, to jest naprawdę ciężkie do powiedzenia. Ja jestem w stanie wypowiedzieć się, które K V K może być dobre albo złe dla mojego królestwa. Natomiast jeżeli ktoś jest w Królestwie Imperium, Jeżeli ktoś jest w królestwie, które ma bardzo niską aktywność, to naprawdę ciężko mi powiedzieć. Jeżeli ktoś jest w królestwie, które wchodzi dopiero do sezonu zdobywców, to ja mogę mieć pewne, że tak powiem, niech będzie jakby założenia, tak, ale, ale to nigdy nie jest tak, że, że wiecie, że tutaj na pewno coś komuś spasuje, a jakaś inna opcja na pewno nie. Okej, dobrze, no to yy, popatrzmy sobie na pierwszy scenariusz i akurat będzie to ten, który my wybraliśmy i jest to też scenariusz, który grałem zdecydowanie najczęściej i jeszcze dodatkowo jest to pierwszy scenariusz, który w ogóle był dostępny w sezonie zdobywców. Tak, czyli to było K V K, które pojawiło się jako pierwsze, tak, czyli tutaj sezon zdobywców to był właśnie Heroic Anthem, czyli te, ten scenariusz, który myśmy wybrali. Ja naprawdę grałem, to będzie chyba, nie wiem, czy nie piąty raz, kiedy będziemy grali Heroic Anthem, także przez długi czas uważam, że to było zdecydowanie najlepszy scenariusz, a dlaczego, to za chwilę powiem. Ok, możemy sobie tutaj wejść w każdy scenariusz i trochę o nim poczytać, tak? Mamy tutaj zawsze taką książkę z zasadami i dzięki temu będziemy widzieli. Na początek chciałem powiedzieć, dla kogo ten scenariusz będzie dobry, a dla kogo niezbyt. Ech, albo nie, może zostawię to na koniec. Może na początku po prostu omówimy sobie pewne rzeczy. Ok, co tu takiego mamy wyjątkowego w tym scenariuszu, czego nie ma gdzie indziej? Jest tu niestety mgła. Mgła, która jak się teleportujemy do tego naszego Lost Kingdom, będzie wszędzie, tak? Czyli wszystko będziemy musieli sobie odkrywać skautami. I szczerze, wcale nie jest to nic fajnego. Uważam, że mgła jest <laughs> jednym z największych, o ile nie największym minusem tego scenariusza i nie wiem, po jakiego grzyba w ogóle cały czas ona tutaj jest. Moim zdaniem już dawno powinno się tą mgłę wyeliminować. Ona tutaj nic nie dodaje, naprawdę. Moim zdaniem wyeliminowanie mgły z Heroic Anthem tylko by wszystkim posłużyło. Także tutaj naprawdę nie rozumiem, dlaczego deweloperzy tak jakby upierają się cały czas na tym. Będziemy tutaj mieli też bastiony. No i Heroic Anthem jest pod tym względem naprawdę wyjątkowym scenariuszem, ponieważ te bastiony będą nam dawały też tak zwane support skills, czyli nie tylko będziemy tam, że tak powiem, dzięki tym bastionom zdobywali więcej kryształów w naszej, w naszej, przepraszam, kopalni, Ale też będziemy dostawali specjalne umiejętności. Te specjalne umiejętności często są związane z dowódcami epickimi, ale też legendarnymi. No i tutaj właśnie jest to fajna sprawa, bo wtedy zobaczcie, te bastiony nie są takie bez sensu, tak, że zdobywam jakiś tam poziom i tak naprawdę nic za wiele to się nie zmienia w grze. Ja bardzo to lubię w Heroic Anthem, bo dostajemy właśnie nowe rzeczy, których możemy gdzieś tam w tych naszych marszach użyć. I tutaj jest też uwaga. Jest to na pewno plus dla starszych królestw w porównaniu z młodszymi królestwami. A dlaczego tak jest? Dosyć prosta sprawa. Starsze królestwa będą miały wszystkich epickich dowódców wymaksowanych. Więc jeżeli pojawi się tam jakaś zdolność, bo te zdolności będą, że tak powiem, możemy ich użyć na tym poziomie, na którym mamy ich u, do, u dowódców, których mamy w mieście. Więc starsze królestwa będą mogły użyć wszystkich tych, albo większości tych support skills na maksymalnym poziomie, jeśli chodzi o epickich dowódców i też zazwyczaj na dosyć wysokim, jeśli chodzi o legendarnych, bo po prostu jeżeli ktoś jest w starszym królestwie, to tych dowódców ma po prostu więcej i dzięki temu tych umiejętności też ma więcej. Dodatkowo często pojawiają się tam umiejętności dowódców, którzy w dzisiejszym, że tak powiem, świecie Roka są już niepopularni, tak? Czyli na przykład pojawi się tam jakiś support skill od na przykład Ramzesa, kiedy wiecie, kiedy teraz ludzie wchodzą w sezon zdobywców, to myślą na początku z łuczników Bodika, Nebu, może Artemizja, ale raczej nie Ramzes. I tutaj takich dowódców znaleźlibyśmy całe mnóstwo, jeśli chodzi, może to być też Leonidas z piechoty, może to być Chandragupta. Jeśli chodzi o kawalerię, to nie są teraz popularni dowódcy, ale kiedyś byli i gracze na przykład z mojego królestwa mają wymaksowanych tych dowódców właśnie takich jak Chandragupta, czy ja na przykład mam Ramzesa i wtedy mogę tych support skill zużyć. I dlatego to jest duża przewaga starszych królestw nad młodszymi. Teraz oczywiście Lilith powiedziała, że ten matchmaking będzie trochę inny i nie będzie już takiego właśnie łączenia na przykład mojego królestwa z królestwem, nie wiem, na przykład numer dwa tysiące sześćset, bo to byłaby przepaść między nimi a nami, jeśli chodzi właśnie choćby o te support skills. Ale generalnie jest to fajna rzecz, tak? Jeżeli rzeczywiście jesteśmy stare królestwa ze starymi i młode z młodymi, to to jest naprawdę fajna sprawa, tak? Bo to jest taki dodatek ciekawy i, i myślę, że to jest fajnie, dodaje jakby koloru tej, tej całej rozgrywce. Okej, dobrze. Jeśli chodzi o kryształy, resztę rzeczy, jeśli chodzi o koalicję, to to jest mniej więcej to samo co zawsze, tak samo jeśli chodzi o yy, o nagrody, które mamy na końcu. Także tutaj w zasadzie jest to wszystko to samo, co mamy zwykle w sezonie zdobywców. Nie będę tutaj mówił dokładnie o wszystkich nagrodach, które są i za co, więc <laughs> tutaj pozwolę sobie to odpuścić. Na pewno plusem, jeśli chodzi o ten scenariusz, jest dyplomacja, bo mamy tylko cztery obozy i zazwyczaj w Heroic Anthem gra się po prostu dwóch na dwóch. Tak? Więc wtedy ta dyplomacja jest szybka, nie ma za dużych zawirowań i zazwyczaj w Heroic Anthem, to też jest duży plus, te koalicje, które tworzą się na początku, zostają do końca. Tak? Także tutaj, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju zdrady i tak dalej, to raczej rzadko to ma miejsce, raczej tutaj dyplomacja idzie szybko i później już tylko i wyłącznie jest walka. Ok. Natomiast jeśli chodzi o te główne nagrody, chyba takim minusem możemy powiedzieć, że musimy też zbierać ten honor, tak, żeby zdobywać te nagrody, no ale to jest prawda niemalże dla każdego K V K poza pustynią, tak, gdzie to działa troszeczkę inaczej, ale o tym sobie jeszcze powiemy, kiedy będziemy mówili właśnie o tym K V K związanym z pustynią. Ok, dobrze. Jeśli chodzi o tą dyplomację, to tu jest plus, tak, bo mamy dwa obozy na dwa obozy, natomiast minus tego K V K jest taki, że niekiedy bardzo szybko będzie rozwikłany, że tak powiem, koniec. No bo powiedzmy sobie, że jest na przykład ten obóz wiatru i ziemi na, i oni są razem i walczą z ogniem i z wodą. No i zobaczcie, na początku otwierają się te najniższe, że tak powiem, strefy, to są strefy piąte. I jeżeli się trafi akurat tak, że wiatr wygra z wodą, a ziemia wygra z ogniem, to w zasadzie jest już koniec K V K. Tak? W zasadzie już, no już wiadomo, kto to K V K wygra. Tak? Jeżeli każda strona wygrała, yy, każda strona sojuszników wygrała swoją stronę, no to już jest wszystko oczywiste do końca. Także tutaj jest trochę taki minus, że to K V K może się rozstrzygnąć dosyć szybko i że często ono się rozstrzyga właśnie w strefie piątej. Trochę inaczej to wygląda, jeżeli na przykład są naprzeciwko siebie te główne kampy i dlatego zazwyczaj najsilniejsze obozy w tej rozgrywce to obóz ognia i obóz wiatru. Czyli jest to zrobione tak, żeby oni walczyli przeciwko sobie, no i jako że nie mają, że tak powiem, dostępu do siebie w strefie piątej, to muszą oni praktycznie czekać do tego Kingsland i tam rozstrzyga się, kto wygra. Jest tak najczęściej, ale wiecie, to nie jest powiedziane, że tak musi być, bo często jest tak, że na przykład są to dwa najsilniejsze obozy i one ze sobą, że tak powiem, współgrają i wtedy jeszcze szybciej wiadomo, kto te K V K wygra. No ale tutaj, jeśli chodzi o dyplomację w K V K, to moglibyśmy <laughs> rozmawiać niemalże godzinami. Okej, Przejdziemy sobie do mapy. Fajnie, bo możemy oczywiście zobaczyć sobie mapę tego K V K i tutaj też sobie ją omówimy. Przechodzimy tutaj do Lost Kingdom i będziemy patrzyli na te starsze Heroic Anthem, bo na tych młodszych niestety jest mgła. Zobaczymy, czy dwadzieścia dziewięć dni możemy zobaczyć. Możemy. Tutaj jak widzimy jeszcze Kingsland nie jest otwarty, także będziemy mogli zobaczyć jeszcze, jeszcze tutaj sprawa nie jest rozstrzygnięta. No i powiemy sobie o kilku rzeczach. Może najpierw o minusach. Minusy są takie, że w piątej strefie, zobaczcie, ta piąta strefa, tutaj San Pedro, jest naprawdę bardzo długa. I to ja nie do końca lubię, ponieważ po otwarciu bram numer cztery, zanim my tak naprawdę dojdziemy do tego przeciwnika, to mija dobrych parę godzin, tak? Czyli otwierają się bramy, niby już powinna się zacząć walka, ale tak naprawdę walka na dobre zaczyna się dopiero za parę godzin, tak? Więc warto sobie odliczyć, że nie od razu będzie ta najcięższa wojna po otwarciu bram, tylko ona będzie się rozgrywać dużo później, tak? W sensie, że połączymy flagi później, tak? Możemy oczywiście walczyć w polu, możemy budować forty i tak dalej, natomiast tak jak mówię, zazwyczaj około dwóch godzin, może trochę szybciej to trwa, zanim te flagi będą miały jakiś styk, zanim zacznie się pierwsze rally. Także tutaj wydaje mi się, że to jest taki, no jednak minus tego. Ok, drugi minus jest taki, że zobaczcie, to właśnie tu widać bardzo dobrze na przykładzie tej szóstej strefy. Najczęściej, żeby wróg nie mógł rzucić fortu na naszą stronę, robimy coś takiego, że tą szóstą strefę się całą zabudowuje. I to jako oficer, to ja tego nienawidzę po prostu serdecznie, zabudowywania stref. Okropne to jest po prostu, bo trzeba zwracać uwagę na każdy centymetr, gdzie wróg mógłby wstawić tą swoją fortecę i jest to naprawdę uciążliwe. Jest to bardzo pomocne, bo możemy się tak przygotować, że praktycznie choćbyśmy nie wiem jak przegrywali, to i tak w stu procentach wejdziemy do tego Kingsland, tak? Nawet gdyby wróg po prostu cały czas tylko palił te nasze forty i nasze flagi, to i tak będziemy w stanie do tego Kingsland wejść. Natomiast no, przygotowywanie tego jest naprawdę bardzo uciążliwe i, i generalnie nie lubię tego, chociaż często jest to konieczne. Jest to też taki minus strony atakującej, tak, że jeżeli wróg tak się przygotuje, to tak jak widzimy, tak, ile tutaj jest fortów, to nie przez przypadek, tak, widzimy, że tutaj ta niebieska, jasno-niebieska strona ma przewagę, no ale co, wróg wybudował tutaj pięć fortów, zabudowali sobie całą swoją strefę i możemy sobie teraz stać przy tej bramie, bo nic więcej tak naprawdę nie jesteśmy w stanie zrobić.
Czy to jest plus, czy minus, ciężko powiedzieć, no bo dzięki temu oni wejdą do tego Kingsland i, i tam może się rozegrać główna walka. Także to, że otwierają się te bramy numer siedem, nie zawsze oznacza to, że, że tutaj, że tak powiem, coś ciekawego się wydarzy, bo niekiedy nawet jeżeli mamy bardzo dużą przewagę, to wiecie, palenie fortów przez tydzień nie jest, nie jest najmilszą historią i oczywiście jest trudne. Tutaj mimo że ten fort się pali, to zaraz można wybudować, o tak jak widzicie, następny i następny i następny i następny i, i tak się można bronić w zasadzie w nieskończoność aż do otwarcia Kingsland, no bo wtedy już rzeczywiście ta obrona raz, że nie ma sensu, a dwa, że jest o wiele trudniejsza. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o mapy. Mamy tutaj też ołtarze, w których walczymy. To akurat wydaje mi się nie jest, jest to coś takiego ciekawego. Aha, jeszcze chciałem powiedzieć o plusach. Plus zdecydowany, jeśli chodzi o Heroic Anthem, jest taki, że zona czwarta i szósta są dla nas otwarte i bezpieczne przez bardzo długi czas. Czyli tutaj jest fajne to, że nie, nie ma takiej opcji, że bardzo szybko rywale nas zamkną i nie będziemy mieli w ogóle, że tak powiem, żadnej, żadnego miejsca do rozbudowy, że nie będziemy mieli żadnych struktur, żadnych dodatkowych bastionów i tak dalej. To wydaje mi się jest dużym minusem, jeśli chodzi o Strife of the Eight i też innych mm, scenariuszy K V K, a tutaj tego nie ma. I uważam, że to jest naprawdę bardzo fajnie, bo może się tak zdarzyć, że jesteśmy w K V K bardzo, że tak powiem, skrzywdzeni przez matchmaking, tak, i mamy z jednej i z drugiej strony o wiele silniejszych rywali, tak jak na przykład my mieliśmy w ostatnim K V K, w Strife of the Eight, i też w naszym obozie mieliśmy słabych sojuszników, którzy nie bardzo byli w stanie z nami walczyć. No i tutaj, jeśli chodzi o Heroic Anthem, to dalej moglibyśmy się gdzieś tam rozbudowywać, moglibyśmy cieszyć się tym K V K. Natomiast w takiej sytuacji jak my byliśmy, to byliśmy naprawdę bardzo do tyłu ze wszystkim i ciężko powiedzieć, że, że, że dla nas te K V K było tak fajne, jak mogłoby być w innych przypadkach. Także, także tutaj to na pewno jest plus. Ok, myślę, że to wszystko. Zobaczcie, całkiem długo mi zeszło opowiadanie o samym Heroic Anthem. Dajcie znać, co wy myślicie o tym scenariuszu, czy już graliście, czy go lubicie, jaki ewentualnie jest wasz ulubiony scenariusz i jaki scenariusz chcielibyście, żeby był omówiony jako następny. A na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Dzięki i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!